Te kosmetyki polecam z aktualnej promocji. Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na top 5 kosmetyków z aktualnej promocji w Rossmannie. Przegląd promocji na makijaż, na kosmetyki do makijażu już czeka na Was na kanale i przegląd pielęgnacji również w formule Shop With Me, czyli takiej właśnie prosto ze sklepu, także Was tam też zapraszam. Podpięte te filmy macie w komentarzu, ale też zostawiam Wam tu albo tu zawsze w tych wyjeżdżających kartach. Są to kosmetyki, które uwielbiam, które mi się sprawdzają, także mogę Wam je polecić. Zostawię Wam też oczywiście w komentarzu link do testów długich z tymi kosmetykami. Będziecie mogli sobie zobaczyć też lepiej, jak te produkty działają. Ja już nie przedłużam, pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i oglądamy. A zaczynamy sobie od podkładu i jest to Maybelline Superstay, ta wersja Lumimatte, odcień 090 sobie używam. Bardzo się polubiliśmy teraz na lato, zobaczcie, że w miarę ogarnęła się ta moja skóra, więc jestem zadowolona, bo w sumie tutaj nic się już za bardzo nie dzieje, odpukać w niemalowane, no bo wiadomo, zawsze mnie może wysypać, nie wiadomo dlaczego. Ale na razie jest w porządku, tutaj tylko jakieś takie mi się zgrubienie zrobiło, bo wczoraj wycisnęłam zaskórnik. Nie powinnam tego robić, no ale cóż, tak się wydarzyło. Ale reszta, jakby tak była ta skóra ogarnięta, to dla mnie to już by było ekstra. To jest stan, który dla mnie mógłby być cały czas już. To już jest ekstra. Więc ja jestem mega zadowolona. Kto walczył z trądzikiem i walczy z trądzikiem, tak jak ja nadal od x lat, no to wie, że to są małe takie sukcesy, z których trzeba się cieszyć po prostu. No i dobra, nakładam. To krycie nie jest jakieś turbo mocne, ale też nie jest takie mega, mega słabe. Jest to dosyć lekki podkład, także naprawdę przyjemny, czy to na lato, czy to ogólnie, jeżeli nie lubicie podkładów takich gęstych. Także mi się sprawdza, nie waży mi się w ciągu dnia. Powiem Wam, że wróciłam do niego po pewnym czasie, bo ja go testowałam jeszcze w ubiegłym roku, kiedy ten podkład do Polski nie wszedł jeszcze. Dopiero w tym roku wszedł tak już oficjalnie do drogerii. I potem go zostawiłam na jakiś czas, bo tak w sumie nie wiedziałam. Też tam wtedy potrzebowałam większego krycia. A teraz jak troszkę mniejsze może być, no to naprawdę często po niego sięgam. Tutaj już zużyłam większość tak naprawdę. Mam drugie opakowanie w zapasie, bo nie zapycha mnie, nic się tutaj nie robi. Nawet jak mam go na sobie ze 13 godzin, to nic się nie dzieje, moi drodzy. To znaczy nie mam żadnych na koniec białych, wiecie, kropeczek, no bo czasami się zdarza, że rano się człowiek umaluje i potem zmyje go dopiero o 24 na przykład, jak już wróci do domu, zje, ogarnie się i tak to wygląda czasami. No i tak się prezentują takie dwie warstwy. No uważam, że mega dobrze. I teraz kolejny produkt, którego nie mogło totalnie zabraknąć, no to oczywiście mój puderek Miss Sporty Perfect to Last. Kolejne moje opakowanie jest zużyte. On nie jest może jakiś turbo wydajny, jeżeli go używacie codziennie puszkiem, tak jak ja. Dlatego, że no mi wystarcza od promocji do promocji mniej więcej to opakowanie.
Ale ja też sporo pudru nakładam, szczególnie puszkiem. Jak na przykład nakładacie pędzlem mniej pudru, no to wiadomo, wystarczy na dłużej, tak? A jak sobie nakładam tak sporo i to puszkiem, no to wiecie, to <laughs> gdzieś tam szybciej zużywam. Natomiast on kosztuje tam około 10 zł zazwyczaj w promocji, no to powiedzmy, że okej, cena na 2 miesiące używania. Plus minus, takiego wiecie, intensywnego. I to jest puder, który mi świetnie wygładza i świetnie utrwala. Ja używam sobie ten taki, powiedzmy, najjaśniejszy, transparentny, no bo odcień to jest 0,50 transparent. No i go po prostu uwielbiam, jak tylko jest, to Wam polecam. Bo za tę cenę nie ma w zasadzie... Może nie, że nie ma, bo są różne też dobre pudry, no ja też nie wszystko znam, tak? Natomiast jest to po prostu w tej cenie jeden z lepszych, o ile nie najlepszych pudrów. Także dla mnie oczywiście, więc polecanko puszkiem. Dodatkowe takie wygładzenie, bo jeszcze wiecie, wam tak się wtłacza ten puder, więc no ekstra, no ja jestem zachwycona tym pudrem od bardzo, bardzo dawna, no zresztą kto tutaj ze mną jest dłużej, no to o tym dobrze wie, także polecam. Kolejny produkt jest do powiek i jest to ten cień Golden Hour. Ja mam odcień 02 Golden Dust, to jest nowość od AA. Są jeszcze dwa inne kolory. Robiłam sobie swatche i powiem Wam, że tak chciałam kupić wszystkie, ale jeszcze się muszę zastanowić, bo na swatchach aż tak bardzo powiem Wam szczerze, że pozostałe dwa odcienie mnie aż tak nie zaskoczyły. No nie wiem, muszę sobie jeszcze popatrzeć i przemyśleć. Tutaj wydaje mi się, że w tym była największa drobina w tym cieniu. No ja sobie wzięłam go po prostu tak, wiecie co, losowo. To znaczy, no zamawiałam online, jak jeszcze ta kolekcja nie była dostępna stacjonarnie, znaczy była na magazynach, więc miałam odbiór sobie za parę godzin. Natomiast nie było tego tak, żeby można było sobie pomacać, tak jak teraz na testerach w większości już Rossmannów jest. Także dobrze się złożyło, bo tutaj przepiękny jest ten odcień, przepiękna jest ta drobina. Najfajniej wygląda z dodatkowym cieniem, bo gdzieś tam jeszcze baza jest w tym cieniu, natomiast solo też nakładam i tak też dzisiaj zrobię. On delikatnie tak chłodzi, powiedzmy tak minimalnie. W sensie jak sobie nałożymy, to jest uczucie takiego chłodzenia. Jak sobie tylko tak troszkę, o zobaczcie, nałożymy, to ta baza jest dosyć mała i mamy taką ogromną drobinę. No to jest coś pięknego. W kamerze widać to gorzej moim zdaniem. I chyba się skuszę na te pozostałe kolory. Kurczę, nie wiem, jeszcze muszę popatrzeć, bo ten mi się podoba, a tamten, no nie wiem właśnie. Może ten najjaśniejszy tylko bym wzięła. No zastanowię się jeszcze, ale ten to jest coś cudnego. To jaką to ma drobinę, no to jest po prostu jest szał. I właśnie on jest taki troszkę jakby zimny.
Jak tutaj nakładamy, no jak odbijają te drobiny światło, no to to jest coś po prostu niesamowitego. Jestem zachwycona. Rzadko się zdarza, żebym była aż tak zachwycona, bo mam już swoje ulubione błyski, one już są po prostu świetne. A to jest jeszcze coś innego, jeszcze inny poziom blasku. No coś po prostu cudnego i na spokojnie można nakładać na przypudrowaną powiekę z korektorem. Tu jeszcze nawet dzisiaj na dół sobie wezmę, bo idę na koncert. To gdzieś tam blasku nigdy za dużo, więc na dół też sobie mogę dziabnąć. A co? I kolejny kosmetyk również jest do powiek i jest to brązowy liner, kolekcja Ciao Bella. Pewnie gdzieś tam pod koniec lata będzie znikała, bo to chyba taka limitowana kolekcja jest, więc polecam też polować właśnie na ewentualnie później jakieś wyprzedaże. Jak lubicie właśnie pędzelki, no to to jest spoko liner. No i rysuję sobie standardową kreskę. Powiem Wam, że jak patrzę tutaj w podgląd, to wydaje mi się, że wcale aż tak mocno nie błyszczy ten cień, jak na żywo. No na żywo to są takie iskierki. No coś niesamowitego. Więc ja jestem po prostu zachwycona. Ale tak jak mówię, w drogerii, w tym świetle, jak się nałoży tak troszkę malutko tego, to tak wcale jakoś na dłoniach nie robi turbo wrażenia może. To też zależy. O, no i kreseczka. Jest. Proszę bardzo. Ja uwielbiam właśnie brązowe liner. Jeszcze sobie tu może od góry troszkę ten cień rozetrę. Bo wiadomo, on trochę bazy ma. Ale to już przed wyjściem. No mam jeszcze chwilę, to mówię, nagram Wam top 5 kosmetyków. Teraz staram się w każdej wolnej chwili nagrywać. No i dzięki temu mam już troszeczkę filmów naprzód znowu, więc może jakiś daily będzie pod koniec miesiąca albo na początku sierpnia znowu. Dobra, no i tak się to prezentuje. A tak to wygląda już z tuszem do rzęs. Nałożyłam sobie panoramę od L'Oreala. I tak, jeśli chodzi o ten cień, to on się u mnie nie zbiera w ciągu dnia, nie osypuje, liner się gdzieś tam nie rozpływa, więc jest w porządku. Ja już mam trochę suchy ten liner, dlatego że jego jest dosyć mało, może nie jest aż tak dużo jak innych. Tak mi się wydaje, tak, 0,55 ml, więc jest go troszkę mniej, także gdzieś tam już zaczyna się powoli kończyć, natomiast liner jest bardzo dobrej jakości, jest w porządku, więc Lubię go, polubiłam się z nim na dłuższą metę, a nie wszystko mi się sprawdziło na dłuższą metę też właśnie z Ciao Bella, to też Wam mówię w filmie, co gdzieś tam ma szansę się u mnie sprawdzić, co nie. Sami wiecie, że też po sprzątaniu właśnie w kosmetykach, przynajmniej po tej pierwszej części, że sporo tych kosmetyków z Ciao Bella po prostu puściłam dalej, zostawiłam sobie mgiełkę i właśnie ten liner i to jest coś, co mi się najbardziej sprawdza i rozświetlacz. I ostatni kosmetyk jest to nowość, jest to Butter Me Up. Ja go już przetestowałam z miesiąc temu, coś takiego, bo znalazłam na Notino, tam był pierwszy, a teraz już wszedł do Rossmanna. Mój odcień to jest, moi drodzy, Latte Delight i to jest genialny produkt, super nawilża, super konsystencja, dodatkowo mamy delikatny kolor, mamy tutaj skwalan, mamy peptydy, no to jest czad i ja chcę więcej, opakowanie jest takie, pomimo wszystko jest przyjemne, no to jest coś, co używam non-stop od testu, znaczy non-stop. Wiecie, używam też inne produkty, ale często. Nie jest tak, że przetestowałam, zostawiłam i a może mi się przypomni, to go użyję. Nie. Szukam go co jakiś czas, nakładam. Przyjemny. Muszę sobie kupić jeden do torebki, powiem Wam. No to jest czad. Jakbym miała jeden wybierać teraz z tych, co ostatnio testowałam produktów nawilżających do ust, to chyba by był właśnie ten. Tak mi się wydaje, bo on, jak myślę usta teraz, to jako pierwszy przychodzi mi do głowy, jeżeli chodzi o takie produkty z delikatnym kolorem, które są takimi balsamami, bo jeżeli chodzi o olejki, no to gdzieś tam Fat Oile i Yorkaya olejki do ust. I to jest takie moje top, jeżeli chodzi o takie produkty teraz do używania. Mam nadzieję, że nic nie pominęłam, bo sporo tych produktów fajnych jest, ale tutaj tak mi się podoba ta konsystencja, no czad, po prostu czad. Widzę, że jest w aplikacji, ale jeszcze w szafie u mnie na przykład ich nie ma, nie są jeszcze wystawione. I to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejsze polecajki. No są to produkty, do których sięgam, do których wracam, pomimo tego, że dużo testuję, to gdzieś tam, kiedy na przykład jakiegoś kosmetyku nie testuję, typu podkład, na przykład nakładam ten ostatnio, czy właśnie liner, jak robię też szybkie makijaże jakieś takie, bo nie wiem, gdzieś idę na szybciutko, no to jest to. To są produkty, które po prostu uwielbiam, które skradły moje serce. Jestem ciekawa, czy je znacie. Na pewno się zdarzy tak, że dla Was będzie to bubel. Wiadomo, to są kosmetyki. Jeżeli by tak było, to piszcie, dlaczego Wam się na przykład nie sprawdził, albo dlaczego się Wam sprawdził, dlaczego lubicie, bo zawsze jak ktoś czyta, to jest szansa, że wiecie, będzie miał więcej informacji, czy jest szansa, że jemu się też sprawdzi, czy też się mu nie sprawdzi. Także dziś taki szybki odcinek, jak to zazwyczaj przy top 5 kosmetyków. Dla każdego coś dobrego, są długie, średnie i krótkie filmy na tym kanale. Tych krótkich jest akurat najmniej. Dobra, więcej już nie gadam. Na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!